Cześć, tu Ed. Witam Was w 18. odcinku moich przygód Geralta w Novigradzie. Ci, co by oglądali poprzednie odcinki, wiedzą, że kontynuuję zadanie Dorwać Juniora. No i tak. Pozostało nam z tego zadania udać się do obozu partyzantów, aby porozmawiać z Vernonem Rochem. Aczkolwiek jest to kawałek drogi, żeby do tego obozu partyzantów. Jest to poza Nowigradem, gdzieś za polami zbóż w tym miejscu. Więc ten odcinek będzie bardziej taki podróżniczy. Chciałbym po drodze udać się do kowala, żeby wzmocnić swoją broń, a może stworzyć jakąś lepszą, nową. Sprzedać tą broń, którą uzbierałem do tej pory. A druga sprawa, chciałbym też swój pancerz, swoją zbroję polepszyć lub wymienić, tylko że nie widzę płatnerza w okolicach Novigradu. Mam nadzieję, że może tutaj w tej wiosce będzie płatnerz gdzieś po drodze, albo w tym dziwnym mieście, chociaż to miasto wygląda mi jak na jakieś archeologiczne miejsce, ale zobaczymy. Jak tam dotrzemy, mam nadzieję, że gdzieś w okolicach będzie płatnerz. Jak nie, to zawsze tutaj jest stół płatnerski, może będzie też płatnerz. Nie jestem pewien, zobaczymy. Taki jest ten tego odcinka, taki trochę podróżniczy, więc nie przedłużając, ja zaznaczę sobie najpierw miejsce, gdzie się znajduje kowal, żebym za dużo nie błądził po Novigradzie. Tutaj mamy kowala, umieść znacznik i biegnijmy. Będę starał się nie wdawać za dużo bujek tutaj po drodze, żeby mnie nikt nie skrzywdził. A może w międzyczasie opowiem wam trochę o moich celach.
W Kowirze to lepsze.
Zależy mi na tym, żeby jak najszybciej teraz, żeby jak najszybciej zwiększyć poziom mojej postaci Geralta do 30 poziomu, tak żebym był w stanie zagrać dodatek Serca z kamienia, jak tylko się ukaże. Ci, co nie wiedzą, to im taka informacja, że aby zagrać w dodatek, trzeba będzie mieć minimalny poziom postaci 30. Więc warto na to zwrócić uwagę przy zakupie. Tak? Jeżeli jeszcze nie rozwinęliśmy swojej postaci wystarczająco wysoko, to nie ma sensu zakupować kupować tego dodatku. Można się wstrzymać, pograć, ukończyć, przejść całą grę i wówczas, jak już wszystko zrobimy, co możliwe, Wówczas może będą jakieś większe promocje, może wyjdzie do zestaw Wiedźmina ze wszystkimi dodatkami, to znaczy już jest zestaw, tak, Season Pass. Może warto się zaopatrzyć w Season Pass wersję,
A ten?
żeby mieć dostęp do tego obecnego dodatku, który wychodzi 13 października, jak już do tego przyszłego wino coś tam, już nie pamiętam dokładnie jak się będzie nazywał, który ma być w przyszłym roku, no, jak w pierwszym kwartale przyszłego roku, czy w pierwszym półroczu. No i trochę się zagolował, czy ja w dobrym kierunku idę, bo tak idę według tego, co mi tutaj plan...
Łaskawcu, czy będziesz na tyle uprzejmy, by pomóc mi w ważnej sprawie?
O! Może zagadajmy. Jakieś dodatkowe zadanie po drodze.
Czego ode mnie chcesz?
Jestem Rostan Mugs i potrzebuję pomocy w ważnej sprawie.
Czy mogę pomóc?
Co to za ważna sprawa?
Zapytajmy.
Przybyłem tu w interesach. Niestety po drugiej stronie rzeki, na końcu mostu, zostałem napadnięty. Zdzieliłem rabusia w łeb butelką zacnego krasnoludzkiego trunku, ale napad częściowo się powiódł.
Powiesz mi wreszcie, o co chodzi? Krótko i zwięźle.
Złodziej uciekł z moimi dokumentami. Bardzo ważnymi dokumentami. Chciałbym, żeby się odzyskał.
Za darmo nie pracuję, jak to Wiedźmin.
Za darmo ci nie pomogę.
A to ja wiem. Jak świat światem, Wiedźmin za darmo palcem nie kiwnął. W podeszwach butów ukryłem garść koron. Dam ci je w zamian za dokumenty.
Zobaczę, co da się zrobić.
Przesyłka kurierska, nowe zadanie.
To może być moja ostatnia nadzieja, jeśli mu się nie uda.
Ci, którzy trafili na ten film jako pierwszy, nie widzieli wcześniejszych odcinków. To taka krótka informacja, gram na najwyższym poziomie. I pojawiły się zapytania, komentarz do moich filmów, żebym dawał troszkę więcej jakichś wskazówek odnośnie tego, jak grać na najwyższym poziomie.
A ten?
No, recepty nie znam najlepszej, ale mogę się z wami podzielić moimi doświadczeniami, moją strategią. I strategia jest dość prosta. Jak najmniej się wdawać w walkę, jedynie wtedy, kiedy jest to konieczne, bo walki bywają ciężkie. Poza tym, no, rozwijać postać, to jest kluczowe, tak? Musimy jak najwięcej robić zadań pobocznych, nie iść tylko główną ścieżką zadań, ale właśnie podchodzić, tak jak w tym momencie, do tablicy ogłoszeń, zbierać zadania poboczne, żebyśmy mieli możliwość rozwijania postaci. Niektóre zadania poboczne są trywialne, wystarczy pobiegać troszkę, coś znaleźć, odkryć, kogoś tam troszkę otłuc i już. Ale niestety te prostsze zadania poboczne wiążą się z tym, że też dostajemy mało punktów doświadczenia. Wydaje mi się, że tak najbardziej najwięcej przynoszących punkty zadania to będą te zlecenia wiedźmińskie. I tutaj możecie zobaczyć, że no na razie mógłbym się pokusić na te zlecenia z poziomem sugerowanym 13 na przykład. Raczej nie rzucam się na zadania, których sugerowany poziom jest 2-3 razy wyższy niż mój aktualny. No ale nic. Wejdźmy, zobaczmy do gospody, co tu mogę ewentualnie kupić lub sprzedać. Tak naprawdę, no, też taktyką jest, żeby moją, żeby no czasem tu muszę chyba od drugiej strony podejść, bo tu mi świeczka. Dobra. Dobrą taktyką,
Witaj w Siedmiu Kotach, najfartowniejszej gospodzie w mieście. Mawiają, że nawet kac po naszym winie przynosi szczęście.
którą ja stosuję,
To co dzisiaj macie w karcie?
jest odpowiednie oczywiście dbanie o kasiorę, tak? Bo kasiora się przydaje do zakupowania na przykład kart lub innych rzeczy. I zbieram co popadnie, a potem handluję, sprzedaję to właśnie u kupców czy karczmarzy. Na początek zobaczmy, bo ja również zbieram karty, czy są jakieś ciekawe do zakupu. Jednostka bliskiego starcia, siła jednostek 5. No, w miarę dobra zakupię. Siła jednostek 5. No, niech będzie. Karta neutralna, karta specjalna, atrapa. Mam już tą atrapę, specjalnie lubię ją. Cesarstwo Nilfgaardu, talia. Siła jednostek 3. Nie jest za dobra, ale zbieramy karty, więc niech będzie. I tu siła jednostek, siła jednostek 5, talia Cesarstwo Nilfgaardu też niech będzie. No dobrze, zobaczmy, czy możemy jakieś rupiecie wcisnąć. O. No. Nic. Wszystko. Nic do sprzedaży. Niedobrze.
Jakoś ten sprzedawca nie jest skory do handlowania. Tu coś jest, ale to są rzeczy, które mi się przydają. No dobra, to pozostańmy. Może bym się zaopatrzył trochę w wodę albo mleko. Piwko nie. Tu woda? Wytrawny Dixtira, przedmiot magiczny, jadalne. Ciekawe, zakupię może. Ze dwa. Dobra. Pogadaliśmy ze sprzedawcą. Chętnie bym zagrał w karty, ale wydaje mi się, że to będzie za nudne dla was, więc pogram kiedy indziej.
Bywaj.
Warto też nadmienić, jeżeli ktoś zbiera trofea, to na PlayStation 4 warto, trzeba nawet grać ze wszystkimi w Gwinta, bo każda gra umożliwia zdobycie jakiejś ciekawej karty, a do zdobycia pewnego jednego ze trofeum należy zebrać wszystkie karty, więc <laughs> dużo, dużo jest do zrobienia. Dobra, biegniemy dalej. Gdzie ja jestem, że tak daleko mam jeszcze biec? Czyli jakoś... Ach, co ja zrobiłem? Zboczyłem. Myślę, że trzeba będzie iść na skróty. Dobra, wrócimy się i... Ach, tak, bo ja zagadałem się i podążałem za nawigacją, że tak powiem, kropkami, zamiast w kierunku znacznika. Tak to jest właśnie z tym nagrywaniem i gadaniem. Szybka podróż do... Z powrotem blisko będzie, chyba stąd będzie bliżej. No i jestem. I kawałek do znacznika, trzeba się przebiec. O wiele bliżej. No tak.
Porządek.
U, jaki tłok. A tu jest północ, a tu tyle? Taki ruch.
Nic nie boli tak jak życie.
No.
Najsłynniejszy zamtus w Novigradzie to Passiflora, ale jest jeszcze Kuternoga, Szałwia, no i ulicznice. A co na to kapłani Wiecznego Ognia? Nie przeszkadza im, że mają pod nosem.
Nie mogę pogadać z tym kowalem, niedobrze.
Oficjalnie to bardzo. Nieoficjalnie to sami tu zaglądają. Nie po to, żeby nawracać z powrotem.
Fajno.
Może od tej strony? No, nie, niestety ten kowal mi może trochę nad ranem pomedytuję. Do rana. To będzie godzina 6. Może będzie otwarte wówczas. Ale podejrzewam, że tutaj muszę wykonać jakieś zadanie dla tego kowala, aby mógł dla mnie coś zrobić, bo byłem u niego jakiś czas temu. W którymś z odcinków możecie sprawdzić i zlecił mi zadanie. Ach, z tego powodu nie mogę za bardzo z nim pogadać. No cóż, to udajmy się w takim razie, gdzie? Z powrotem do szybkiego punktu podróży, czy może na piechotę? Chyba tak, i na pola zbóż. Kurczę, ciekawe, czy tak bez znacznika trafię. U, nie, tam ślepy zaułek. Ujojojojoj, nie, już tam z nimi raz walczyłem. Uciekajmy, nie mam ochoty. Tak jak wam mówiłem, należy niepotrzebnych walk unikać. No, już się nie drzyjcie. Porozmawiaj z handlarzem, może z nim... No chodź tu. To chyba nie chce ze mną specjalnie rozmawiać. Tu może mógłbym pogadać.
Otwierać!
No nic. Czas mi się kończy. W takim razie dziękuję i udamy się do Kowala w następnym odcinku. Jeżeli Wam się podobał mój kanał, subskrybujcie. Cześć.